Witam Państwa. Dzisiaj chciałam Państwu pokazać bardzo, ale to bardzo ciekawy wzór na drutach. Ja ten wzór nazwałam <clears throat> muszelki. Ten wzór robi się naprawdę bardzo, ale to bardzo prosto. Może się wydać Państwu na pierwszy rzut oka, że jest troszeczkę skomplikowany, ale proszę mi wierzyć, że ten wzór jest naprawdę bardzo prosty. Ja ten wzór nazwałam muszelki. My według własnego uznania układamy sobie te muszelki, wrabiamy sobie te muszelki na naszej robótce. Zaznaczam tylko, że liczba oczek pomiędzy, ja tutaj na przykład zrobiłam tak na zmianę, jeden rząd muszelek i następny rząd muszelek już po prostu wychodzi między poprzednimi muszelkami. Więc żeby nasz wzór wyszedł symetryczny, więc liczba oczek pomiędzy naszymi muszelkami powinna być liczba oczek pojedyncza, czyli ja na tym przykładzie mam 5 oczek, może to być 7, może to być 3, jeśli chcemy, żeby te muszelki wyszły nam gęściejsze. Może to być 7, może to być 9, mogą to być oczywiście też pojedyncze muszelki wrobione na naszej robótce. Ten wzór, ta muszelka nasza jest widoczna po lewej stronie naszej robótki, na wzorze lewymi oczkami. Te muszelki są bardzo widoczne. Przed zrobieniem naszej muszelki musimy przerobić sobie 6 rzędów. Ja Państwu zaraz pokażę, jak to będziemy robili, żeby po prostu powstała podstawa ku temu, żeby zrobić tą naszą muszelkę. Zaczniemy więc robić. Z tego względu, że ja miałam 5 oczek odległości między jedną muszelką a drugą, mamy teraz na drucie, przerabiam sobie oczko brzegowe, <clears throat> przepraszam, jedno oczko lewe i następnie mam 5 oczek. I to oczko powinno powstać w oczku trzecim, więc robimy, przerabiam raz, dwa oczka lewe i na trzecim oczku z oczka lewego robimy oczko prawe i robimy sobie dalej. Raz, dwa, to jest oczko centralne nad poprzednią muszelką, 3, 4 i 5. I ponownie robimy sobie oczko prawe.
Następnie dalej przerabiamy 5 oczek lewych, 4, 5 i oczko prawe. I następne oczka lewe. To jest nasz pierwszy rząd. I przerabiamy sobie tak przez 6 rzędów, dokładnie tak jak nam oczka, tak jak nam schodzą z drutu. Czyli oczka prawe nad prawymi, lewe nad lewymi. To jest nasz drugi rząd. Ja robię troszeczkę szybciej, dlatego że w tej chwili nie mamy żadnego wzoru. Musimy przerobić sobie tych 6 rzędów, żeby powstała nam podstawa do zrobienia naszej muszelki. To był drugi rząd. W trzecim rzędzie robimy dokładnie to samo, czyli oczka tak jak nam schodzą z drutu, oczka lewe nad lewymi, prawe nad lewymi, nad prawymi, przepraszam. Widzicie Państwo, już powstaje podstawa do zrobienia naszej muszelki. To jest trzeci rząd i robimy w dalszym ciągu lewe nad lewymi, prawe oczka nad prawymi. To jest nasz trzeci rządek. W czwartym rzędzie również robimy w ten sam sposób, czyli tak jak nam schodzą z drutu te nasze oczka, prawe nad prawymi, lewe nad lewymi. Jest naprawdę bardzo prosty ten wzór. To już jest nasz czwarty rządek. Ja robię szybciej z tego względu, że czas mamy niestety ograniczony. Jest przepiękny ten wzór, uwierzcie mi, na wszelkiego rodzaju robótki, czy to będą damskie robótki, czy to będą dziecięce robótki. No właśnie taka wstawka takiej muszelki to jest coś, coś pięknego. W piątym rzędzie również, bo tak ogólnie nasz wzorek naszej muszelki składa się z 8 rzędów. To jest piąty rządek, w którym ponownie robimy tak, jak nam schodzą oczka z drutu, czyli lewe nad lewymi, prawe nad prawymi. Piąty rządek i w rządku szóstym ponownie robimy tak samo, tak jak nam schodzą oczka z drutu. Jest to taki niespotykany wzorek. To jest rządek szósty.
Rządek szósty. W rzędzie siódmym przystąpimy teraz do tworzenia. Proszę spojrzeć, mamy już podstawę, żeby zrobić sobie naszą muszelkę. Więc ściągamy oczko brzegowe, przerabiamy sobie oczka lewe i dochodzimy do oczka prawego. Proszę spojrzeć. To oczko prawe przerabiamy sobie na prawo. Proszę spojrzeć. I mamy teraz tak. 6, 6, raz, 2, 3, 4, 5, 6. 6 dziureczek w tych naszych oczkach prawych. Więc pomijając to pierwsze oczko prawe, które przerobiliśmy, wbijamy prawy drut w oczko niżej, zawijamy nitkę i przeciągamy do góry. Następnie wbijamy drut oczko jeszcze niżej, w drugie oczko, przeciągamy sobie tą niteczkę, naciągamy tak, żeby nie była za mocno ściągnięta. Wbijamy sobie w trzecie oczko i ponownie przeciągamy. Tym razem troszeczkę też luźniej, żeby nie było, nie ściągnął się na ten wzór. Trzeci, czwarty, proszę spojrzeć, piąty, proszę spojrzeć, jak to ładnie wygląda. Piąty i w ostatni, czyli szósty. Naciągamy sobie ładnie te oczka, proszę spojrzeć, już w tej chwili mamy. Więc bierzemy, przekładamy te 6 oczek, tych niteczek przeciągniętych na lewy drut, nie ściągając, po prostu tak sobie krzyżujemy i przerabiamy sobie to oczko na prawo. I robimy sobie dalej oczka lewe. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mamy już tą jedną naszą muszelkę. Więc w następnym robimy ponownie to samo, czyli przerabiamy to oczko prawe na prawo i ponownie prawym drutem wbijamy się w oczko niżej, w to pierwsze oczko i przeciągamy tą nitkę. Oczko pierwsze, oczko drugie, luźno wyciągamy sobie niteczkę w oczko trzecie, oczko czwarte, luźniutko, w oczko piąte i w oczko szóste. Przekładamy sobie na prawy drut, przepraszam, na lewy drut, nie ściągając drutu, po prostu <clears throat> jest taki skrzyżowany. I te 6 oczek przerabiamy sobie na prawo. I robimy dalej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć oczek lewych. Proszę spojrzeć, mamy już tutaj te nasze muszeleczki. I robimy ponownie to samo. Przerabiamy sobie to oczko prawe i ponownie prawym drutem wbijamy się w pierwsze oczko, przeciągamy niteczkę, w drugie oczko przeciągamy, trzecie, czwarte, piąte i szóste. Proszę spojrzeć. Mamy przeciągnięte te niteczki. Lewym drutem bierzemy te 6 oczek, nie ściągając oczywiście z prawego drutu. I te 6 oczek, 6 niteczek przerabiamy sobie na prawo. I kończymy naszą robótkę lewymi oczkami. To był nasz rządek siódmy. W rzędzie ósmym ściągamy sobie to nasze oczko brzegowe i przerabiamy oczka prawe. Tutaj, gdzie zamknęliśmy te nasze muszelki, wytworzyły się dwa oczka lewe. Te dwa oczka lewe, musimy, żeby wróciły do ponownej liczby oczek, przerobimy sobie dwa razem na lewo. I ponownie robimy oczka, 5 oczek prawych. I ponownie te dwa oczka lewe przerobimy sobie razem na lewo. Oczka prawe i te dwa oczka lewe przerobimy sobie razem na lewo. Oczka prawe i oczko brzegowe, które ja zawsze kończę na prawo. Proszę spojrzeć, mamy gotowe te nasze muszelki. Czyż nie jest piękny ten wzór? Jest naprawdę bardzo, ale to bardzo prosty do zrobienia. Więc w następnych rzędach ponownie, tak jak mamy tutaj 5 oczek, prawda? To oczko prawe robimy sobie w oczku, powstanie na oczku trzecim, żeby ładny był układ symetryczny tych naszych muszelek. Jest naprawdę śliczny do zrobienia i sami się Państwo przekonacie, że jest bardzo prosty, a przy tym niesamowicie efektowny. Jeśli macie Państwo jakiekolwiek pytania, zapraszam do mojego kanału. Proszę subskrybować, czyli zapisywać się do mojego kanału. Mam tam bardzo, bardzo wiele ciekawych i prostych przy tym wzorów na druty. Dziękuję ślicznie Państwu i życzę powodzenia.